Witajcie. Dzisiejszy odcinek w całości poświęcimy ziemniakowi, bogactwu ziemi sieradzkiej. Ziemniak przywędrował do Europy w szesnastym wieku wraz z Hiszpanami. W wieku osiemnastym stał się już liczącą uprawą na ziemiach polskich i szturmem wdarł na stoły Polaków. Ziemniaki spożywamy pod wieloma postaciami. Gotujemy je, smażymy, pieczemy. Ziemniaki są tematem przewodnim bądź składnikiem wielu potraw. Dzisiaj statystyczny Polak spożywa dziewięćdziesiąt kilogramów ziemniaków rocznie. Ziemniaki znajdują również zastosowanie w przemyśle. Z ziemniaków produkujemy wreszcie alkohol. Jednak nie wszystkie ziemniaki są takie same. Ziemniak. Jaki jest, każdy widzi. Większość z nas miała go w ręku, z całą pewnością mieliśmy go na talerzu. Ziemniaki różnią się od siebie gatunkiem kulinarnym, odmianą, za tym idzie smak. Smak może być różny w zależności od tego, gdzie ten ziemniak wzrastał, w zależności od metody uprawy. Ziemniaki są także kopalnią minerałów i witamin. Oczywiście na pierwszy plan wychodzi potas czy witamina B trzy, ale w obecnie trwającej pandemii koronawirusa szalenie istotnym elementem jest zawartość witaminy C. Otóż jedna taka bulwa jest w stanie zabezpieczyć dwadzieścia osiem procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C. Ważne? Ważne. Narosło także wiele mitów. Choćby czy ziemniak jest kaloryczny. Otóż jeżeli tego ziemniaka nie potraktujemy żadnym krosiwem, to w stu gram czystego produktu mamy zaledwie osiemdziesiąt kalorii. Warto sięgać po ziemniaka. A jak temat ziemniaka wygląda z perspektywy rolnika? Kwalifikowany sadzeniak to koszt około sześciu do siedmiu tysięcy złotych od hektara. Do tego doliczyć należy nawożenie, ochronę chemiczną przed chwastami, chorobami i szkodnikami. W przypadku młodego ziemniaka pojawia się koszt osłony, folii, która chroni ziemniaki po wschodach przed przymrozkami, a później koszt jej wymiany na włókninę. Nie zapomnijmy o nawadnianiu. Ubiegły rok to susza rolnicza, która obecnie przez występujące opady została nieco złagodzona, choć nie wszędzie. Tak więc deszczownie, woda i energia elektryczna. Warto dodać, że tegoroczne uprawy nawadniane były już w kwietniu. Na koniec zbiór i przygotowanie naszego ziemniaka do sprzedaży. A, i zapomniałbym o transporcie i płukaniu. Na ostateczny koszt wpływa wiele innych czynników i pojawia się wiele możliwości na ich obniżenie, ale chodzi nam o poglądowe ich zestawienie. Szacunkowy koszt wyprodukowania kilograma ziemniaków wczesnych to około siedemdziesiąt pięć Pięćdziesięciu groszy za kilogram. Rolnik rozpoczął obecny sezon z kwotą dwóch i pół złotego, która obecnie spadła na sześćdziesiąt groszy za kilogram. Ta wyższa cena obowiązuje przez bardzo krótki czas. Oczywiście, jeżeli zestawimy to z brakiem kosztów amortyzacji maszyn i pracy włożonej przez rolnika w uprawę naszego ziemniaka w przedstawianym tutaj zestawieniu, to tym bardziej zasadne staną się pytania do Ciebie, konsumencie. Za ile Ty kupujesz ziemniaki w swoim sklepie? Czy dokonujesz tego zakupu świadomie? Czy potrafisz powiedzieć, jaki jest kraj bądź region pochodzenia ziemniaka, jaki ląduje w siatce z Twoimi zakupami? Oczywiście nie mamy nic przeciwko ziemniakom czy innym produktom pochodzenia zagranicznego, ale warto zdawać sobie sprawę z tego, że w Polsce istnieje nielegalny proceder przepakowywania produktów spożywczych, zwłaszcza ziemniaków. Czasem jednak, kiedy ceny na krajowym rynku sięgają dna, trudno zrozumieć motywację nieuczciwych handlowców, którzy sprowadzają ziemniaki do Polski. Wówczas pojawia się pytanie o jakość, a raczej jej brak. Można zrobić cały osobny odcinek o patriotyzmie zakupowym czy konsumenckim i jego bardzo pozytywnym wpływie na gospodarkę. My chcielibyśmy jednak w dobie trwającej mody na eko i fit podać przykład wpływu odległości. Ona zawsze implikuje konsumpcję paliw i emisję spalin. Ustaliliśmy, że ziemniaki są zdrowe, smaczne, a odpowiednio podane nie tuczą. W końcu dowiedzieliśmy się, że to, co trafia na nasze talerze, nie zawsze musi być najwyższej jakości. Warto więc zapytać lokalnego dostawcę czy sklepikarza o pochodzenie produktów, bądź też uzyskując stuprocentową gwarancję jakości i świeżości, zaopatrywać się u lokalnego rolnika. W dokonaniu świadomego wyboru i odnalezienia polskiego produktu pomoże Ci takie oznaczenie. Żywność na naszych talerzach to zbyt poważna sprawa, aby pozwolić sobie na zmarginalizowanie tematu.